Zaczęło się nagrywanie 5 godzin.
<laughs> Okej.
Czemu ona uciekła? No właśnie.
To jeszcze ruina hit.
Tak?
Ale ona za mną? Nie.
Nie, nie wiem właśnie.
Boże, ten Dwight to zawsze musi...
Zaś za Dwightem. <laughs> Boże, Dwight to zawsze w piździel, nie?
No bo jak taka sierota nieporadna. One za mną, oni za mną biegną, czuby. Trzeba ruinę znaleźć, bo inaczej nie ma sensu.
No to szukaj. Ja robię gena.
O Boże, Dwight tu... Nie, kurwa.
Ruina się nie świeci, nie?
Na fioletowo nie.
No.
Boże, jak ja nie lubię jej muzyki, tej baby. Dobra, gin masz karo. <clears throat> Ja nie widzę tych totemów nigdy już.
No ale się świeci chyba, no już nie przesadzaj.
Mam zwykły dla siebie na leczenie.
Aha, no oczywiście.
<laughs>
<clears throat> No mi tu przyjdzie, jak ktoś się wydarł.
Mhm.
Ta Kate, niech idzie do niej. Szkoda tego gena mojego.
No to rób, Boże, idę ja.
No ona idzie, a nie ty.
No to niech idzie sobie.
No co idzie sobie? To nie jest takie proste. Dostanę w łeb.
<laughs>
Róbcie te gena. Te...
Ale nie ma czasu. Kolejny totem jest tu, gdzie on wisi, zwykły. Chcesz leczenie? Nie mam czasu szukać, bo wszyscy on potrzebuje pomocy. Wiecznie coś.
To!
Do it.
No, kwęk, ty pis! Co to miało być zaś?
Okej.
Wariowałaś.
Okay. O.
Ja, heja, haja, haja, help.
Okej.
No zrobił, no robił tego ten totem i co?
On robił zwykły.
No nie wytrzymam, znowu mi te gena wybuchło, no znowu tu idzie, mam tego dość. Idę znaleźć ten totem, bo ja nie wytrzymam z wami. Co nieporadni.
Nie jest takie łatwe, jak ty sobie myślisz. Jeszcze nie byłem tylko w tym budynku dużym tam. Bo nie było czasu.
No nie wierzę, że mnie wjebała ta Kate.
No jak cię zrobiła zaś?
No bo od drugiej strony udawała, że idzie, albo od innej.
Nie wiem, gdzie ten totem jest. Strasznie jakaś duża ta mapa.
Dobrze właśnie. Dobra, już jej nie ratuję, bo ona jest pizdą też. Wszystko przez nią. Po co w ogóle szedłem po nią?
Tu jest zniszczony totem.
No to Dwight zniszczył jeden, ja drugi. Boże. Ta Kate się czaska tu.
No się tu suszy.
Aha, bo ona tutaj z nią przyszła się gonić, spoko. No i co?
Nie wiem, no powiem ci, że nie widzę tego totemu, naprawdę. Znowu jestem w tym samym miejscu, gdzie robiłam to gena.
Ale po co Dwight ze mną do szafki wchodzisz? Ja się leczę. Boże, jaki czub.
Ale oni nie wiedzą, że leczanki to są. Teraz pójdźmy od tej strony tego, poszukać tego totemu.
On chce mnie leczyć cały czas.
Dobra, jest zwykły. No to co, trzy zwykłe mamy zniszczone już, tak?
Mhm. Ona ma barbę pewnie, nie?
Nie, ona chodzi do genów.
Na górce jest totem? Nie, no to ja już nie wiem, czy ten totem jest. Już naprawdę nie ma miejsc. Ona mnie widzi.
Na środku może gdzieś.
No ale przyszła do mnie, no ma barbę.
Pewno nie ma, bo nie chodzi za ludźmi.
W ogóle. Zdupie pisto. No wkurwająca jest, naprawdę ona jest jakaś jebnięta. Nie ma palet.
Nie ma pali, tego totemu też nie ma. No na górce nie ma, no faktycznie, no.
Idź stąd.
A przy górce, przy wejściu na górkę.
Aaaa! Jeszcze mam Dead Hard, zapomniałem.
Przy wejściu na górkę też nie ma.
O!
No nareszcie, gdzie to było, powiedzcie mi. Gdzieś tam.
Nie oślepiło ją! Nie wierzę w to.
Nie oślepiło?
Nie.
Git gdzieś go rozwalił, gdzieś tutaj.
Ona cały czas jest za mną. Już mam was dość z tymi waszymi totemami pojebanymi.
Ale czemu z totemami naszymi? Ja nie rozumiem, czemu ty się zaś teraz hajasz.
No bo z totem i totem z was pomóc.
A kto ci latarkę zrobił?
To raz? To mnie cały czas goni, a nie raz.
Czemu to gdzie ty zaś jesteście? Za duża ta mapa, mówiłam. O,
Ta Kate po prostu na mnie świeciła zamiast w nią. Zajeb jej! No nie, nie widziałaś.
jaki to przycisk był.
<gasps> Dawaj, Kate.
Ładnie. Bo ja nie zdążyłam.
Ja już mam dość.
Dobra, oślepiła ją drugi raz. Dobra, leć.
Ale nie wiem.
Tu chodź za paletę. No. Dobra.
Nie za, tylko zaraz rzucisz i będzie. Ale...
Pomogłam ci, nara. <laughs>
A co uciekłaś, bo?
Bo jesteś wyleczony.
Ty masz za ludzi? Ka chora, hit.
Tak! Nie mam.
A widzę właśnie, że jesteś chora, jakaś dziwna.
Ale bo chciałam zobaczyć, jak to działa. Nie wiedziałam, że to działa na stojąco. Myślałam, że tylko na leżąco, że podnoszę kogoś.
No zawsze, fajnie, nie? Znaczy fajnie właśnie jak ktoś leży, bo...
Wyświetliło mi.
To się najbardziej przydaje, żeby ktoś wstał, zrenderowało się. Latarkę zamieniam na nową, bo już mi się tamta prawie wyczerpała, a jeszcze na raz jest tam.
Dobra. Ja mam zakaz. Czemu?
No bo leczyłaś mnie.
I co, ty jesteś narażony?
Nie, ty masz zakaz leczenia przez tyle czasu.
No, ale już mi się kończy zaraz. Fajny dźwięk był, jak to zrobiłam, taki psz.
<laughs>
Nie, <laughs> Dwight.
Nie, najpierw leczenie. Jezus.
No nic nie zrobiłam.
Nie wierzę w te twoje postaci. Ona to przyjdzie.
No może nas nie zobaczy za tym genem.
Zobaczy.
Nie no, musimy to jakoś dokręcić, bo Kate już ma dwa, ten ma dwa, ty jeden, ja powinnam się z nim gonić teraz.
No ta Kate. No goni ją. Dobra, trzeba iść po niego.
Idziemy, nie? Niby gen skończona, mam dźwięk testu i tak się staram, żeby nacisnąć.
<laughs> Hit.
Fuj, Aleks, śmierdzi już z tej kuwety. Trzeba cały żwirek wymienić, tylko tak, żeby nie dział.
No, ja wymieniłem. Ja już nie kupuję tego Auchan, bo zepsuł się i w ogóle nie zbryla.
Ale Benek nie zbryla też.
I znaleźliśmy inny, który zbryla, ale niestety swoje kosztuje 20 zł.
No ale Benek też kosztuje 20.
No, ale Benek teraz jest tak, że ja tą kulę podnoszę, a ona się rozwala na milion małych.
Tak, no to Auchanowy to samo i jest z Hiltona żwirek. Bardzo, bardzo drobny. Ale też bentonitowy normalnie. Ale kurwa, jak podnosisz, to jest jedna twarda, zbrylona kula, a nie tak jak wszystkie te.
No i nie wiem, co to chodzi. No ale tak powinno być. Tak i tak było.
No i właśnie ten Hilton, ale on też w Auchan jest, musisz coś zobaczyć go.
Wyciszam.
<laughs>
Jestem.
No.
Kurde, że jakbym się nie zatrzymała i biegła za wami, to bym zdążyła go oślepić ją. Dobra, chodź do niego, bo on gdzieś gena robi.
Tego Hiltona se spróbuj kupić.
A to jest w Auchanie?
Też jest w Auchanie.
No to może to jest ten, co ja kiedyś kupowałam, co wam mówiłam, że inny wzięła.
To jest takie fioletowe opakowanie.
Fioletowe.
<clears throat> Teraz ci wyślę zdjęcie, znaczy z neta.
Nie, zaś ten Dwight.
Mi się wydaje, że teraz za jakość trzeba zapłacić już.
No ja nie wiem, no ale to się popsuły nagle.
No tak, bo na Allegro chciałem kupić jakieś żwirki. Też ludzie pisali, że ten był spoko, ale się zjebał.
No to jest. Masz latarkę?
Mam.
Nie powinna.
Uciekaj.
Byłam, dotykam jej dupy w tym momencie.
Ona tyłem będzie.
Tyłem. Cholera.
Teraz to już nie wiem.
Tyłem będzie. Może na górkę.
Nie, nie była tyłem. Kurwa, bym go oślepił normalnie.
Ona była tak pod kątem, więc wydaje mi się, żeby to nie weszło.
Nie, ona cię nie podniesie raczej.
Czekaj. Aha, bo on umarł. Nie mam zaś dziadka, bo za ludzi mam jakieś. Wszystko do dupy.
<laughs> Boże!
Z dziadkiem bym wstała, bo to jest szybciej podnoszone. Uciekaj stąd. Bym cię nie widziała, że jesteś tu. A co się stało?
Co ci robi?
Mori? Nie, mówiłam ci, że się kapnie, że jesteś.
No skąd?
Usłyszała twoje tuptanie.
Ciekawe co teraz.
Teraz.
Ja nie mam Dead Harda.
Ona cię goni.
Szmatą.
Mhm.
Umieram.
<laughs> To jest najgorsze, co może być już na tych paletach.
Kurwa. Tak, bo i tak wiesz, że ona będzie szybciej, nie?
Mhm.
Ja się mogę ściągnąć, spróbujemy. Masz dziadka?
A ja wziąłem szczęście.
<laughs> Się już podniósł.
No podniósłbym się dawno już.
No co? No co robisz? No a, wraca do ciebie specjalnie.
No ale ja przecież nie umieram już od razu, więc...
Aha, no ale tu haka nie ma.
No to się wywiglujesz.
Znaczy nie ma, jest zepsuty. W sensie umarty ktoś. Młody w ogóle nie chce na dwór wychodzić, nie wiem czemu.
O Boże, no może mu jest za gorąco.
Bo tortury. Nie. Do Biedronki pojedzie maksymalnie 20 minut poza domem. Ja mówię, nie będziemy tak siedzieć cały czas w domu.
O Boże! Maksymalnie 20 minut.
Aha, bo ona coś mnie oczywiście nie umie znaleźć, pinda, nie? To jest żenada.
Mm.
Trzymaj się tam.
Co, Rudzia? Cześć.
Ona mi zrobiła hadzia i poszła se.
Specjalnie, może ona ci da teraz, tak jak tamten dzwonek mi dał.
Ha robi. Ona mi się każe czołgać, bo wie, że mnie nie doniesie.
<laughs> Na pewno.
Nie idź stąd.
Ona przyszła mnie zbić chyba.
A.
Tak.
Tak gryf.
Ale czemu mi robi?
No Boże, no ściągałabym cię.
Co za pindolina.
No kurde, no bez tego dziadka. Weźmiemy teraz dziadka na ten mecz, co będzie. I ciekawe.
No, na pewno.
Zobaczymy.
To będzie ostatni mecz już.
Ten?
Nie kolejny.
Nie. No weź mnie, no nie będę tak umierać.
To już się wywiglujesz przecież.
No ale ona nie chce mnie podnieść, ona idzie sobie włazu szukać.
No to hit.
Adrenaliny też nie mam.
<laughs> Jakieś ciulstwa pobrane. Hit. Szukaj tego włazu. Może naokoło budynku będzie.
Wiesz, jak to na tym czołganym, nie?
Boże, no powstać nie może, też pojebane.
No nie? Nogami rusza, rękami.
Jesteś w stanie agonii, ale jak cię popacam po plecach, to już nagle żyjesz. Spoko.
Mhm. Co robiła?
No to już koniec, nie ma ratunku, nie ma jak bramę otworzyć nic. Nawet jak cię podniesie, się wywiglujesz.
Ciekawe, gdzie był.
Boże, wykrwawisz się za sekundę, hit.
Wiem.
Zero haków, w ogóle jaka porażka.
Wstać nie mogę. Teraz bym mogła, jakbym miała od Nikolasa tego perka.
No teraz to wiesz. No. 26 czy 5 ma być on chyba.
Martę.
O.
Co było?
Ten, klawiatura.
No.
Idzie.
No oczywiście!
Pepu. O Boże.
Buba. To ja już nie żyję tutaj w tym kącie, ale dokręcam.
Dokręcam.
Będzie jedyne, co zrobię w tym meczu.
Ale idźcie stąd.
Tumberski! Czemu go nie słyszałam? Serce znikło, a on wyszedł za winkla. A, paleta!
Serio?
Kurde. Nie warto, bo to nie zrobi się.
No ale przecież powinno go oślepić.
Tumberski nieleczony, bo obronne.
Aha. To super.
Uderzenie obronne to jest od tego. Silenta.
No idź mi stąd.
Animacja świeconej latarki, jak ja widzę, to jest...
To jest hit, nie? Coś długo go się oślepia, ja tego nie rozumiem.
Idzie wieśniaczka Kate po mnie. Super.
Mam dziadka i co? Podnosi mnie od razu.
Ta? Idę się wyleczyć. Spadaj sobie, Mikaela.
Mhm. Turu, turu, tum, tum.
Geny też ma od Silenta, czy to ktoś podświetlił, czy on skopał?
No nie wiem. Nie mam pojęcia.
Już piłuję tam. Kurde.
Leczy mnie ona? Nie da się mnie leczyć.
Przejebane mam. No, też już umieram. Spoko.
Boże.
No, spadł z Mikaelą i za mną poleciał, nie?
<laughs>
A bo jestem sama ranna.
Wyleczyła się, wydarła, głupia.
Chciałam ją za ludzi zrobić, tylko zapomniałam, że też jestem ranna i się tak nie da.
Mam DS-a jeszcze, to może mnie jebnąć.
No ja właśnie wykorzystałam. Co to był za podskok z tą latarką kisnę?
Nie było takiego. Tyłem oczywiście, nie?
No oczywiście, no specjalnie to zrobił. Kate nie ma latarki. O, ale denne. Dawno go nie było i te mecze były, a teraz?
No miał mnie walnąć, zjebus.
No cały pasek!
No to po co się nastawiam w ogóle?
Nie no i zaś masz nieleczone. Nie, bez sensu, wyłączamy ten mecz i...
<laughs> Na pewno. No nie mam w ogóle jak się uleczyć czym. Ona sobie kręci gena na rannego.
Ja też już nie mam. Aha, on tu jest. On ma jakieś niesłyszane, wiesz?
Okej. Okay. Strasznie długo jest to nieleczone. Kara.
Na minutę, nie?
Długo.
Ma barbę, to przyjdzie po mnie.
Po nas przyjdzie.
Ściągła się.
Idzie. Nie dokręcimy tego, nie ma chuja we wsi.
Sama się ściągła. Widziałam tą animację.
No to hit. Świniak jeden. Nie da się go oślepić, ja nie wiem, co on ma. Inny to od razu się rozbłyska latarka, a on?
Ale to co ma? Tego zrodzonego?
Nie wiem, niemożliwe chyba.
Zaś go tu słyszę, no nie wytrzymam. Jest w budynku gdzieś?
No, już właśnie wyszedłem z nim.
Mhm.
Wszystkie palety zrzucam po drodze.
Dobrze.
I co to da, jak on jest taki szybki świniak?
Ej, a on jak uderzy, to się drzemy, czy nie?
<laughs> Nice, Kate. Tylko że ja nie widzę ratunku dla nas już.
No i widzisz, jemu ten terror się ścisza, a on tutaj wciąż jest.
O Boże. No jest, no goni mnie cały czas. Gdzie mam uciec już? Ja już nie wiem. On za Kate poszedł chyba. Nie za mną. Mam go dosyć zjeba.
Czumbuku cały, to już w ogóle ma hajne.
No to na pewno.
<clears throat> Koniec gena mają. A ja tu przyszedłem.
Super zrobiłeś.
Nie mam latarki już. Bym go oślepił elegancko teraz.
Odejdź. Nie, to jakoś nie działa.
No nie działa! A ta paleta co?
Pomyślałam, że mu o plecki zahaczy, wiesz, bo dość blisko był. My leżymy już, wiesz o tym.
Tak, cały czas leży od kurwa 5 minut w tym meczu. Cały czas w takim mój stan jest. Już nawet nie macie uciec.
Kurwa, musiał tędy przejść.
No za mną jest cały czas.
Nie wiem, ta latarka się zwężała, ale tak jakoś... Nie wiem, co się stało.
No wiem. Nie ma ratunku.
No Jezu, no ja też już teraz ją leczę, no nie dam rady. Dobra, aha, wyleczyłam ją i się wydarłam, jestem skrępowana, a mogę użyć?
Nie ma jak stąd uciec.
Mogę.
No możecie już go wziąć ode mnie? Ja już się tyle zminkonię, że mnie boli głowa.
Nie wiem, gdzie jesteście.
Ja pierdolę. <laughs> Mam dość. On w ogóle mnie nie odpuszcza. On jak skopie gena, to jest na żółto.
No, to silentowe też. Gdzie jesteś?
Jakiś totem w budynku? Budynku.
Chodź cię wyleczę, gdzie jesteś? Ja na dole.
U góry.
Chodź do schodów. Wróć.
Jezus! Się przestraszyłem!
No ale jak nie słychać?
Kurwa! 70% gena mają? Nie.
Kurwa.
Ja pierdolę.
No jak on zamach wziął tak?
Ale się wydygałem go.
Ja też. Nie wiem, mu się ten terror jakoś zatraca, bo gra, nie gra, gra, nie gra. Nie wiem, o co chodzi.
No ale co ja mam zrobić dalej?
Nie wiem, ja go nagle nie słyszę, a pewnie biegnie za mną.
Za mną biegnie.
Teraz mamy 70 i go słychać.
Teraz gdzieś poszedł.
Teraz do mnie przyszedł, no i super.
<laughs>
No i skopię to jeszcze, no nie wierzę, ja już umieram.
On mnie nie doniósł. No wiem.
Ja mam w ogóle zakaz leczenia, niby czemu?
<laughs> Bo obronne wzięłaś.
Kiedy? Aha, wtedy.
Ha, to jest hak już też super.
A, już umarł?
Ale on w ogóle mnie dosięgnął tą bronią, moim zdaniem teraz, przed chwilą.
O nie. Nie.
<laughs> Okej.
Bronią.
O Boże, jeszcze latarka!
Co się stało? Co się stało? Nie widziałam!
Latarką. Ale on dalej za mną.
O!
Ja już mam go dosyć, zjebał.
Idę oglądać. To zostawiamy go, lubki ładne.
Nie trafił, kurwa!
Nie Mikaela, Tumberska.
Mikaela, właśnie. On się znęca cały czas nade mną.
Ale jest dystans, jest dystans.
No ale tutaj nie ma palet już. Aha, jeszcze ona tu szkisnę.
Uwaga, se skrócił drogę.
<laughs> O Boże, ta latarka.
Dziadek.
Też ma zakaz.
No a to tobie weszła ostatnio taka.
No dobra, ale ja to ja.
<laughs> No zakaz, zakaz, zakaz. No patrz. O!
No co to miało być? Nie.
Ale chyba się przesadzasz, tak?
Ja już nie chcę nawet być ściągany.
Na Warsach co ty zrobiłeś, to się zeszczam z Odyssey. Ja nie wiedział, o co chodzi.
No właśnie. Muszę zrenderować ten odcinek, jeszcze nie zrobiony.
No ja też nie. Ja już mam ostatnio w ogóle na idź, więcej nie mam.
No nie ma więcej.
Boże. No idź gdzieś.
Pewnie nie słychać nawet i tak.
O, idzie właśnie.
O, no i nie słychać go.
No a czemu teraz jak... Aha.
<laughs> Nie chcę DS-a zrobić.
Nie widział?
Chuju jebany. Muszę mu zajebać.
Coś tam śmierdzi?
No właśnie, coś tam śmierci.
Teraz musisz spłacić swój dług.
Jak mam to zrobić?
No dojebałeś. Latarkę miałeś zrobić.
Skąd mam mieć latarkę?
W ręce.
No ale tu jestem chyba.
Już nie ma czasu na tego DS-a.
Słucham! Co? Gdzie on wyszedł?
Widziałaś?
O Boże. Się zeszczam. Bokiem szafki. <laughs> Teraz to już chuj.
A Dead nie ma, teraz już jest śmierć. Zostaw go, ma dziadka.
No właśnie, dziadek, perk bezużyteczny.
Goodbye, Amanda.
Nie jestem żadna Amanda. <coughs> Ja muszę...